Dzień dobry, cześć. Dzisiaj zabieram Was na Ochodzitą. To szczyt w Beskidzie Śląskim, wznosi się na wysokość prawie 900 metrów nad poziomem morza, 895, 894, tak w różnych źródłach możecie znaleźć. Miałem ambitny plan, żeby tutaj coś Wam opowiedzieć, coś pokazać, ale ten wschód słońca po prostu dla mnie zmiażdżył system. Nie miałem głowy, nie miałem czasu, żeby coś tam u góry gadać. Zresztą strasznie wiało, nie wiem też, jak tutaj to będzie słychać. No w każdym razie zapraszam Was na taniec chmur. To było coś naprawdę niezwykłego i mam nadzieję, że spędzicie parę przyjemnych chwil na oglądaniu tych obrazków. Mam nadzieję, że teraz rozumiecie, dlaczego u góry nie zdołałem nic powiedzieć, nic nagrać i nagrywam dopiero grubo już po wschodzie słońca, już jest prawie przed 8, także 2 godziny fotografowania i filmowania za mną. No, gdybyście chcieli wybrać się na jakiś fajny wschód słońca w górach, Ochodzita to jest pewniak, to jest wspaniałe miejsce, także Wam to bardzo polecam. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!